W tym filmie pokażę, jak wykonałam taki podłużny, wysoki pojemnik, wykorzystując tubę i dwa okrągłe elementy ze sklejki. Potrzebuję tubę około dwudziestu do dwudziestu pięciu centymetrów wysokości oraz dwa okrągłe elementy ze sklejki średnicą odpowiadające szerokości tuby. Tubę przed pomalowaniem skleję z jednym z elementów okrągłych, który będzie stanowiło mi dno tej tuby. Aby przykleić drewno do tej papierowej tuby, ja stosuję klej introligatorski. Jak widzieliście, klejem tym pokryłam grubość ścianki tuby, a następnie przyłożyłam właśnie do tego elementu ze sklejki. Teraz całość, zarówno z zewnątrz, jak i od środka, pokrywam lub czarną farbą akrylową, czy też, czy też czarnym gesso. Pokrywam to również w środku, ponieważ będzie to pojemnik, no i zależy nam na tym, żeby również w środku dobrze się prezentował. Oczywiście całość pozostawiam do wyschnięcia, ponieważ w tym filmie będziemy nakładać sporo różnych warstw, to ten proces wysychania ja tutaj będę podkreślać suszarką. Zostawiam na chwilę, żeby nam tuba delikatnie odparowała, a w tym czasie, wykorzystując foremkę silikonową do odcisków oraz masę FimoAirLight, wykonam sobie około dwudziestu do dwudziestu pięciu sztuk odcisków listków różnej wielkości i pozostawię je do wyschnięcia. W tej chwili tubę przecieram świeczką. Jak widzicie, przecieram ją tak dosyć mocno, nie, nie wycieram całej powierzchni, natomiast dość gęsto pokrywam wzdłuż tuby. I w tych miejscach, gdzie będzie świeczka, farba, którą teraz będę nakładać, będzie trzymała się tak dosyć słabo, dzięki czemu będzie ją można łatwo z tych miejsc zetrzeć. Ja za-, przygotowałam sobie kilka kolorów farb, co za chwilę w kolejnych etapach filmu zobaczycie. Natomiast zaczynam od koloru najjaśniejszego. I tu, jak widzicie, pokrywam sobie te miejsca gdzie przecierałam świeczką, to znaczy te ścianki. Nie muszę pokrywać bardzo dokładnie. Oczywiście każdą warstwę muszę dokładnie, czy to pozostawić do wyschnięcia, czy wysuszyć suszarką. I takim zwykłym druciakiem metalowym ścieram tutaj tę farbę. I jak widać, ona schodzi tylko w tych miejscach, gdzie była przetarta świeczką. To znaczy ja wycieram całą powierzchnię, bo no nie pamiętam, gdzie ta świeczka osadziła mi się na powierzchni. Natomiast ona schodzi tylko tam, gdzie jest świeczka. I w tym momencie znów świeczką przecieram, czy to w taki sam sposób, czy, czy na przykład w przeciwną stronę. Tutaj już od tego, jak będziecie przecierać świeczką, to taki dostaniecie na końcu efekt. Ja tutaj w, za każdym razem przecieram tak samo i nakładam kolejny kolor farby akrylowej. Jak widzicie, nie nakładam jej bardzo dokładnie. Chodzi o to, żeby ona mi też nie zakryła wszystkiego, co wcześniej starłam. No i teraz oczywiście wieczko tak samo malujemy drugą farbą akrylową. Oczywiście zostawiamy do wyschnięcia lub suszymy suszarką. Musicie pamiętać, że każda kolejna warstwa farby akrylowej będzie nam delikatnie rozmakała poprzednią, więc to suszenie musi być za każdym razem coraz dłuższe. No i teraz kolejny etap. Przecieramy druciaczkiem, odsłania nam się poprzedni kolor farby i zdzieramy nadmiar tej farby, która tutaj została nałożona. Po tym etapie znów świeczka, a po świeczce kolejny kolor farby. I tutaj e, zapamiętajcie kolejne właśnie te kroki, tak aby nie zapomnieć o e, świeczce. Czyli na pomalowaną powierzchnię nakładamy, na, ja mówię o tej pierwszej czarnej, nakładamy świeczkę, na świeczkę kolor farby akrylowej, suszymy, ścieramy, świeczka, kolor farby akrylowej, suszymy, ścieramy. I tak aż do końca wszystkich naszych kolorów, czyli świeczka, kolor farby akrylowej, suszymy, ścieramy i na koniec pomalujemy sobie tym kolorem bazowym za chwilę, czyli tym, od którego zaczynaliśmy, a w naszym przypadku to był kolor czarny. Tutaj jeszcze mamy jeden z kolorów. Jesteśmy na etapie zdzierania farby.
Wszystko oczywiście zależy od tego, jaki dobierzecie sobie zestaw kolorów, to efekt oczywiście będzie inny. I tu już będzie nasz ostatni etap, czyli świeczka i kolor czarny, czyli ten bazowy, od którego zaczynaliśmy. Jak widzicie, ja tym kolorem czarnym zamalowałam prawie całą powierzchnię. Śmiało mogłabym powiedzieć, że dokładnie zamalowałam całą powierzchnię. To dokładnie wysuszymy i po zdarciu druciaczkiem tego ostatniego koloru tutaj nam się pojawi już ten właściwy efekt. Zachęcam Was, żeby popróbować sobie na różnych powierzchniach. Akurat taka okrągła jest dosyć trudna do nakładania w poprzek świeczką, ale na przykład na prostych powierzchniach zachęcam Was, aby poeksperymentować z nakładaniem tej świeczki poprzecznie, czy, czy może jakimiś kolistymi ruchami. No, efekty mogą być bardzo fajne. Tutaj, jak widzicie, pokazują nam się wszystkie kolory. Ten czarny kolor to tak troszeczkę uspokoił. Pozostawiamy sobie naszą tubę, żeby sobie już odparowała, a w tym momencie tym kolorem czarnym malujemy z wierzchu wszystkie listki. Przez to, że zostawiłam je na folię, on, na folii, te elementy delikatnie podeschły mi z, od tej górnej warstwy, przez co w tej chwili mogę nałożyć farbę akrylową i nie ma niebezpieczeństwa, że tutaj bardzo rozmoczę te elementy. Oczywiście listki również zostawiam do wyschnięcia, a w tym momencie kawałek taśmy jutowej pomaluję sobie również na czarno farbą akrylową, a następnie od lewej strony przy pomocy gąbeczki nałożę klej introligatorski. Ten klej będzie miał za zadanie, aby ta tasiemka mi się tutaj dobrze dokleiła. Z tym, że pamiętajmy, że ta tuba tutaj miała dosyć dużo wosku, więc tego kleju musimy nałożyć też jeszcze dodatkowo pod taśmę. Nie, o tak jak w tej chwili ja to robię, nie wystarczy tylko na samej tasiemce, ona musi być nałożona też pod taśmę, aby to wszystko nam się tutaj dobrze skleiło. No i w tej chwili przechodzimy już do przyklejenia samych listków. Robimy to na granicy taśmy i tuby, starając się jednak, żeby te listki były mocniej przyklejone do y, taśmy, ponieważ mamy tutaj właśnie powierzchnię na taśmie bez y, wosku, więc bezpieczniej będą trzymały się na tej y, powierzchni taśmy. Ponieważ listki mamy różnej wielkości, staramy się też je przyklejać w różnych konfiguracjach, tak żeby one nam stanowiły taki naturalny wieniec różnych rozmiarów listeczków. A w tej chwili przejdę już do wystylizowania listków i czarnej taśmy jutowej. Ja do stylizacji takich elementów używam pyłków metalicznych oraz lakieru akrylowego, natomiast w tym filmie pokażę Wam, że użyłam wosku bezbarwnego. Gąbkę, zwykły kawałek gąbeczki kuchennej suchej, rozcieram nią wosk, a następnie nabieram odrobinę pyłku metalicznego i przecieram po powierzchni. W ten sposób wydobędę tutaj wszystkie wypukłe elementy, podkreślę te elementy, które mi tutaj zginęły trochę w pracy, a efekt, zapewniam, będzie bardzo fajny. Ja w tym projekcie użyłam kolorów pyłku srebrnego, ciemnego srebra oraz pyłku białego opalizującego w złoto. I tutaj, jak widać, tak mi się prezentuje całość. Dodatkowo do tej górnej pokrywki przykleiłam metalowy uchwyt. Dzięki temu łatwiej będzie otwierać ten pojemniczek. Zachęcam Was do powtórzenia tego projektu. Jak widzicie, nie jest to trudna praca. Efekt jest troszeczkę inny niż zazwyczaj, ale wykonuje się to dosyć szybko. Oczywiście zależy od ilości kolorów, które sobie wybierzecie. Zapraszam Was również na inne nasze filmiki. Zasubskrybujcie nasz kanał Kreateria i zapraszam również na stronę naszego sklepu, gdzie zaopatrzycie się we wszystkie potrzebne półprodukty. Dziękuję.